Chce ktoś, kurwa, z Submarinera? Masz, kurwo, tam poleciał. Jak coś to jest tu na tym, na kurwa przy rotundzie, kurwa. No. Kurwa, frajerskie martwe rzeczy. Nerwowy będę, kurwa. Rzucam narkotyki, wszystkie, kurwa, bez kitu. Dzisiaj, kurwa, ostatni raz zapalę z Zosią. Zosia, nie boisz się moich nastrojów?
Boję się.
Ja też się boję, uwierz mi.
Już drugi zegarek wyrzuciłeś w przeciągu paru dni.
Tak?
Tak.
Wyjebał zegarek. <laughs> I to się wraca po niego.
To my kurwa się po zegarek wracamy?
<laughs> No.
Chyba ci to jebało.
<laughs> Mówi, to co mi się po zegarek. Nie po zegarek, wariacie, idziemy do apteki, chodź.
No to dawaj, bo jest tak zimno, jest Tomek.
No ale to kup sobie kurtkę ciepłą, ale to brzuch ją boli, jest zimno.
Brzuch mnie boli.
<laughs> Znowu. Ty no nie przejdziemy tędy, wariacie, zobacz. Ty no kurwa, co oni kurwy zrobili, to jest historia, chodź. Tędy musimy przejść, zobacz, Zośka. No. I po żaden zegarek nie idziemy. Metro Centrum, apteka.